Spotkanie miało klauzulę tajności, a także niektóre informacje były zastrzeżone, także nie o wszystkim możemy powiedzieć, ale o tym, o czym możemy, powiedzą prezesi i liderzy Konfederacji. Zacznie pan prezes Janusz Korwin-Mikke.
Ja mówię krótko. Konfederacja mówiła jako politycy, natomiast reszta to międliła slogany znane powszechnie w Europie. Nie brała pod uwagę interesu ani państwa polskiego, ani narodu polskiego, tylko po prostu jakiś taki, nie wiem, interes demokracji, prawda, tam czegoś takiego. To po prostu nie jest język polityki. Konfederacja to są politycy, a reszta to nie chcę powiedzieć co.
Prezes Grzegorz Braun.
Na liście naszych priorytetów na pierwszym miejscu suwerenność. Polska dopominająca się o ustanowienie jakiejś kurateli międzynarodowej nad Białorusią, to jak karp dopominający się przyspieszenia terminu Wigilii. Wszystkie zasady, które zostaną zastosowane w odniesieniu do Białorusi, zostaną również zastosowane w odniesieniu do Polski. Sytuacja jest bardzo niebezpieczna, dlatego że być może zainicjowana została reakcja domina, reakcja geopolityczna, zagrożenie, nie bójmy się użyć tego słowa, wojenne dla Europy Środkowej i świata. I byłoby bardzo niedobrze, gdyby Polska odgrywała rolę chętnego, pożytecznego idioty, gdyby nie potrafiła ustrzec siebie, nas, narodu polskiego, przed możliwą prowokacją. Cieszę się, że rząd potwierdza priorytety pokojowe, bezpieczeństwo, Wojsko Polskie nie wykonuje żadnych ruchów, stwierdził pan minister, które usprawiedliwiałyby wypowiedzi pojawiające się z drugiej strony granicy i to bardzo dobrze, dlatego że bezpieczeństwo, suwerenność, samoistnienie państwa polskiego i państwa białoruskiego warunkują się wzajemnie. Oby tak pozostało.
Prezes Robert Winnicki.
Szanowni Państwo, przede wszystkim co pozytywnego można wynieść z tego spotkania, to duża doza, również jeśli chodzi o ekspertów, głosów zdroworozsądkowych, które na przykład przestrzegały przed prostym porównywaniem tego, co się dzieje na Białorusi z sytuacją ukraińską, ponieważ są to dwa bardzo różne państwa, bardzo różne również narody. To po pierwsze. Po drugie, dostrzegamy długofalowy skutek tych działań, które i tej sytuacji, która ma miejsce obecnie na Białorusi. Natomiast wstrzemięźliwie i myślę, że tę wstrzemięźliwość również przynajmniej w deklaracjach póki co po tym spotkaniu podzielał pan premier czy rząd, wstrzemięźliwość, którą zalecaliśmy, związana jest z tym, że różne mogą być scenariusze rozwoju wypadków na Białorusi, w tym takie, z którym z władzą Łukaszenki będziemy musieli się liczyć jeszcze długo w tym państwie. To również należy brać pod uwagę. Trzecia rzecz to oczywiście pilnowanie polskich interesów narodowych. Cieszymy się, że na tym spotkaniu, jak właściwie nigdy w debacie dotyczącej sytuacji nad Wisłą padały sformułowania jak tożsamość narodowa, przebudzenie narodowe, interes narodowy, właściwie odmieniane przez wszystkie partie, przez wszystkich uczestników tego spotkania. To cieszy i cieszę się, że chciałbym, żeby tak często było to również odmieniane w debacie publicznej otwartej, a nie tylko na zamkniętym spotkaniu. Podkreślamy, że bardzo ważną kwestią jest to, żeby zachować pokój na Białorusi i żeby dbać o interesy Polaków mieszkających na Białorusi, o ich spokój, bezpieczeństwo, o możliwość prawa kulturowe, oświatowe, językowe. Dziękuję bardzo.
Czy mają Państwo pytania? Dziękuję.